Niniejsze omówienie będzie również omówieniem fabuły najnowszego odcinka, a więc co za tym idzie, będą spoilery odnośnie samej historii. Tego się osobiście nie spodziewałem, ale spodziewać się w sumie mogłem, a też wiedziałem, że wrócimy w końcu na Ryloth według pewnych wycieków sprzed kilku tygodni. Ponownie zobaczyliśmy Chama Syndullę, a także jego córkę Herę, czyli jedną z głównych bohaterek serialu Rebelianci, co ładnie spaja Wojny Klonów wraz z drugim serialem. Odcinek w całości poprowadzony jest z perspektywy właśnie Twi'leków, głównie Hery. Samo Bad Batch pojawia się dosłownie na chwilę, ale do tego jeszcze w tej recenzji przejdę. Tak jak w odcinku wcześniejszym widzimy kolejną planetę, na którą dociera imperialny reżim. Z tym, że tutaj mamy nieco odwróconą sytuację, lecz też nie do końca. Cham Syndulla publicznie pokazuje swoją radość faktem, że wojny klonów się skończyły, pozostawiając Ryloth wolne i niezależne. Ale czy na pewno niezależne? Lud planety nie popiera tego faktu, tak jak skrycie sam Cham, niemniej nie przyznaje tego. W tym wszystkim rodzą się kolejne grupy partyzantów, tym razem pod wodzą Gobiego Glee. Ten zostaje zauważony w tłumie przez samego Crosshaira. Cham i Eleni Syndulla wracają do swojej posiadłości, lecz w międzyczasie widzimy właśnie Herę i Choppera. Jak w przypadku Kanana twórcy mieli gotowy model pod kameralną rolę w The Clone Wars, tak tutaj model musieli wytworzyć całkowicie od nowa, stąd też się tego aż tak nie spodziewałem. Obok niej jest wspomniany droid, równie znany z Rebelsów, który w tym przypadku wygląda dokładnie tak jak właśnie ten model w Rebeliantach, bez ani jednej różnicy. Od tej pory całość śledzimy z perspektywy Hery, młodej i niedoświadczonej, co jest przeciwieństwem do tej, którą znamy z poprzedniego animowanego serialu. Ta marzy o własnym statku i locie w kosmos i chwyta się każdej możliwej okazji, gdy może po prostu zasiąść za sterami. Gobi mówi również Eleni, że nie godzi się na to, aby klony broniły Ryloth. Pokazuje to, że właśnie Twi'lekowie nie do końca spodziewali się tego po odzyskanej wolności. Separatystów już nie ma, ale jest jeszcze gorsza siła, która pochłania planety i to też zauważa właśnie sama Hera. W odcinku pojawia się również kapitan Hauser, zupełnie nowy klon, ale też zupełnie inny niż reszta, bowiem nie ma całkowicie białej zbroi, ale ma na niej malunki i ma też zupełnie inną fryzurę. Przyłapał Herę i Choppera, gdy ci obserwowali rafinerię, jednak powiedział, że nie zgłosi owego incydentu. Autentycznie Hausera da się polubić w jeden odcinek. Niemniej czemu on zachowuje się zupełnie inaczej? Myślę, że jest to spowodowane niewykonaniem rozkazu sześćdziesiąt sześć na Jedi, a więc chip nie uruchomił się na tyle, by ślepo słuchać rozkazów Imperium. Rex mówił też, że owe urządzenie nie wpłynęło na małą liczbę klonów, a więc Hauser może być właśnie kimś takim, kto stał się niepodatny na działanie chipu Kaminoan. Cham nie chce, aby Hera mieszała się w sprawy Imperium, niemniej ta łamie zakaz, lecąc z Gobim i Serin na jeden z pobliskich księżycy w celu uzupełnienia zaopatrzenia, bowiem chce jedynie zasiąść za sterami statku. Tam bohaterowie spotykają Bad Batch, które okazuje się przewozi broń na zlecenie Sith. Widzimy interakcję młodej Hery z Omegą, która pokazuje jej, jak wygląda od środka Havoc Marauder. Twi'lekowie wracają na Ryloth, niemniej cały czas byli szpiegowani, a ich statek ostatecznie postrzelony. Na miejsce przybywa senator Orn Free Taa wraz z wiceadmirałem Rampartem, którzy pojmują Twi'leków.
Ostatecznie na miejscu pojawia się również sam Cham, zaś Crosshair z oddali zabija senatora Orn Freeta. Kolejna znana postać, która ginie w ramach Bad Batch. Niemniej też kolejny retcon. Senator żył w książce Lordowie Sithów. Według mnie był to dobry odcinek, który mógłby działać jako spin-off, bowiem poznajemy bliżej postaci poboczne, które widzimy po raz kolejny i ich losy obserwujemy z ich perspektywy, niekoniecznie tytułowego oddziału. Dostaliśmy w końcu Ryloth, a na nim samą Herę. Możliwe, że w kolejnym odcinku to właśnie Bad Batch pomoże jej w ucieczce z planety, dzięki czemu dostaniemy całą historię z obu perspektyw. Jak też zawsze na koniec zapraszam Was na mojego Facebooka, Instagrama i Twittera, a także na Patronite'a, na którym wspierać możecie mój kanał w tym co robię i wszystkie linki jak zawsze pozostają w opisie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym materiale.